Wyobraźcie sobie świat, gdzie budynki nie tylko stoją, ale żyją. Miasto, które nie niszczy natury, lecz staje się jej częścią. Witajcie w Stockholm Wood City, najnowocześniejszym eksperymencie architektonicznym, gdzie natura spotyka technologię. To nie jest jedynie miasto, to manifest zrównoważonego życia. Ale jak naprawdę działa miasto z drewna i czy może być odpowiedzią na największe wyzwania naszych czasów? Zostańcie ze mną, bo to miejsce zmieni wasze spojrzenie na przyszłość. Przyjrzyjmy się temu bliżej. Wyobraźcie sobie miasto, które oddycha razem z wami, i to dosłownie. Miasto, które wchłania dwutlenek węgla zamiast go emitować. Gdzie każda deska, każda ściana, każdy metr kwadratowy przyczynia się do ratowania naszej planety. Witamy w Stockholm Wood City, największym na świecie drewnianym mieście, które nie tylko fascynuje, ale zmienia zasady gry. A jak wygląda budowa miasta przyszłości i dlaczego drewno może być kluczem do przetrwania naszego gatunku? Zostańcie z nami, tę historię musicie poznać. Szwecja od wieków słynie z tradycji budownictwa drewnianego. Drewno było podstawowym materiałem wznoszenia domów, kościołów czy mostów, a kunszt szwedzkich cieśli znany był w całej Europie. Dziś, w dobie nowoczesnych technologii, kraj ten wraca do korzeni, łącząc tradycję z innowacją. W sercu Sztokholmu właśnie ruszyła budowa ogromnej, innowacyjnej dzielnicy. Drewniana dzielnica wpisuje się w ideę miasta pięciominutowego, oferując tętniące życiem miejskie środowisko z mieszanką miejsc pracy, mieszkań, restauracji i sklepów. Stockholm Wood City to projekt, który obejmuje 250 tysięcy metrów kwadratowych powierzchni, w tym 7 tysięcy miejsc pracy i 2000 mieszkań. Ale to nie tylko kolejna dzielnica, to wizja przyszłości. Tu natura spotyka nowoczesność, tworząc przestrzeń, w której ludzie i środowisko mogą współistnieć w idealnej harmonii.
W ostatnich latach drewniane budynki stały się bardzo popularne, a w krajach takich jak Norwegia, Szwajcaria i Australia ukończono lub rozpoczęto budowę wieżowców z drewna. Tymczasem Singapur może pochwalić się największym budynkiem z drewna w Azji, z rozległym kampusem uniwersyteckim o powierzchni ponad 43 tysiące metrów kwadratowych, który otwarto w maju. Drewniane miasto podąża więc za światowym trendem w kierunku budownictwa drewnianego, w którym kilka krajów dąży do zbudowania najwyższych drewnianych wieżowców. Podczas gdy w wyścigu o wysokość są inni kandydaci, Stockholm Wood City aspiruje do rekordu jako najbardziej rozległe drewniane miasto. Pierwsze budynki w kompleksie Stockholm Wood City, na którym pracują biura architektoniczne White Architecture i Henning Larsen, mają zostać ukończone w 2027 roku. Ale dlaczego drewno? Co sprawia, że ten materiał jest kluczowy? To proste. Drewno magazynuje węgiel. Każdy metr sześcienny drewna przechowuje około 1 tony dwutlenku węgla. W przeciwieństwie do betonu czy stali, jego produkcja generuje znacznie mniej emisji. To naturalny pochłaniacz dwutlenku węgla i budulec w jednym. Drewno pozwala tworzyć miasta, które zamiast obciążać planetę, pomagają ją leczyć. Co więcej, badania pokazują, że przebywanie w drewnianych wnętrzach zmniejsza stres, poprawia nastrój i sprzyja zdrowiu. To jak życie w objęciach natury każdego dnia. Naturalne elementy konstrukcji, jak na przykład zielone dachy zapewniające lepszą izolację i duże okna wpuszczające naturalne światło, ucieleśniają wizję miasta, które rozwija się w harmonii z naturą. Technologia, która stoi za Stockholm Wood City, nazywa się drewno lamelowane krzyżowo, czyli CLT. Jest wytrzymałe, elastyczne i odporne na ogień. Brzmi jak coś z przyszłości, prawda? Ale to nie wszystko. Budynki w tej dzielnicy będą zasilane energią słoneczną i geotermalną, a place budowy generują znacznie mniej hałasu i odpadów. To miasto przyszłości budowane zgodnie z naturą.
Można by się obawiać o bezpieczeństwo pożarowe, ale tu naukowcy też uspokajają. Drewno modyfikowane tworzy na powierzchni ochronną zwęgloną warstwę, która zachowuje dużą część wytrzymałości strukturalnej, przyczyniając się do zwiększenia bezpieczeństwa konstrukcji. Życie w Stockholm Wood City to coś więcej niż mieszkanie, to styl życia. Dzielnica będzie pełna elementów nawiązujących do natury i została zaprojektowana tak, aby przypominała las. Zielone przestrzenie, ścieżki rowerowe, place zabaw, wszystko zaprojektowane z myślą o integracji i zdrowiu mieszkańców. Jeden z projektantów powiedział, tutaj nawet poniedziałkowy poranek pachnie lasem. A jak wygląda budownictwo drewniane w Polsce? Nasza historia jest równie bogata, od drewnianych kościołów wpisanych na listę UNESCO po góralskie chaty w Tatrach. W Polsce drewniane domy mają dwojakie skojarzenia. Z jednej strony tradycja i prestiż, gdzie w wielu miejscach drewniane budownictwo kojarzy się z rzemiosłem wysokiej klasy, na przykład styl zakopiański w Tatrach czy zabytkowe drewniane kościoły wpisane na listę UNESCO. Dziś nowoczesne domy z bali czy CLT są często postrzegane jako ekologiczne i luksusowe. I z drugiej strony ubóstwo i prowizoryczność. Niestety w niektórych regionach drewniane domy mogą być kojarzone z biedą, zwłaszcza stare, zaniedbane chałupy na wsiach, które nie przeszły modernizacji. Dla wielu starszych pokoleń dom murowany był symbolem awansu społecznego. Jednak w ostatnich latach trend się zmienia. Drewno wraca do łask jako nowoczesny i ekologiczny, trwały materiał budowlany. W krajach skandynawskich czy Kanadzie drewniane domy to standard. A i w Polsce coraz więcej osób przekonuje się do tego rozwiązania. Czy Stockholm Wood City może być inspiracją dla naszego kraju? Może nadszedł czas, aby na nowo odkryć potencjał drewna i zaprojektować polskie miasta przyszłości?
Stockholm Wood City to nie tylko budynki, to manifest zrównoważonego życia. To też dowód na to, że możemy budować miasta, które są piękne, funkcjonalne i przyjazne dla planety. A ty, czy chciałbyś zamieszkać w mieście, które oddycha razem z tobą?